Mam w sobie tylko jedną myśl. Chcę poczuć to, co dałeś mi. Wiem, każde zdjęcie przypomina mi. Szukam nas, szukam nas i nie wiem. Ty malujesz nocą moje sny. Może jednak to nie tak. Ciągle widzę uchylone drzwi. Zrobić krok, zrobić krok do nie wiem. Chyba tak już masz, zawsze do mnie wracasz. Lecisz wciąż pod wiatr, nocą nie ma zasad. Jak obce księżyce, przyciąganie dwóch ciał.
Obce księżyce, przyciąganie dwóch ciał.
Na nowo bezsilnie, łapie nas, łapie nas, łapie nas.
Silnie łapie nas, łapie nas.
Uuu.
Już na nas nie liczę, tyle razy bez szans.
Tyle razy bez szans.
Mam swoje granice i minął twój czas, nie ma.
Twoje granice i minął twój czas, nie ma nas, nie?
Nieustannie w moich myślach ty, to zabójczy dla mnie stan. Zawsze kiedy miewasz gorsze dni, cwany trik, piszesz co u ciebie. Znak zapytania to nowy dramat, Fata Morgana, rozmyta łza dla porównania. Dziś znowu pada w mieście przekłamań, gdzie ty i ja ciągle śledzisz mnie. Widzę każdy tapet, dręczy twoja gra. Może dziś poświęcę nas.
Jak obce księżyce, przyciąganie dwóch ciał. Na nowo bezsilnie, łapie nas, łapie nas, łapie nas. Uuu. Już na nas nie liczę, tyle razy bez szans.
Już na nas nie liczę
Mam swoje granice i minął twój czas, nie ma nas, nie?
swoje granice. Lubię, kiedy mówisz do mnie szeptem, łapią dreszcze.
Wypuść mnie,
Uwierz, dajesz mi cholerne szczęście, chcę cię więcej.
chcesz widzieć cię,
Lubię, kiedy mówisz do mnie szeptem, łapią dreszcze.
tracę sens.
Uwierz, dajesz mi cholerne szczęście, chcę cię więcej.
Proszę, wypuść mnie!
Obce księżyce, przyciąganie dwóch ciał.
Przyciąganie dwóch ciał. Na nowo bezsilnie, łapie nas, łapie nas, łapie nas.
Na nowo bezsilnie łapie nas, łapie nas, łapie nas.
Uuu. Już na nas nie liczę, tyle razy bez szans.
Już na nas nie liczę,
Mam swoje granice i minął twój czas, nie ma nas, nie?
i minął twój czas, nie ma nas, nie. O, nie ma nas. Hej!
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo. Wielkie brawa dla Marty.